I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siemanko, siemanko widzowie. E, witam w pierwszym odcinku z Keydropa i jestem bardzo zdziwiony, bo przed chwilą dropnąłem skina za prawie sto złotych, jak możecie zauważyć. sto złotych i naprawdę jestem pełen podziwu, bo nie spodziewałem się naprawdę <laughs> tutaj takiego obrotu akcji, a jeszcze zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się, dlatego mamy do wydania tyle, ale na pewno wszystkiego nie wydam. Dlatego najpierw dołączymy sobie tutaj mm, na jakąś case battle'kę, żeby na spokojnie zacząć. Tutaj free mam cztery bileciki, ale już jedną rundę. Właśnie wygrałem tego skina z tej rundy, darmowej rundy, nie? I właśnie się mega zdziwiłem. Za te Maka Fate trafiłem. A teraz może wygramy i chyba nie wygraliśmy. O, wygraliśmy, no i bardzo proszę. Mm, sprzedam sobie. Yy, zwróciło się, dlatego teraz pójdziemy sobie i otworzę skrzynkę agent, bo potrzebowałbym jakiegoś agenta, którego obecnie nie posiadam żadnego. Oj, sorry, jakby taka pani mi trafiła, to naprawdę by było fajnie. A w tym momencie trafiam prawie tą panią, ale mamy Dagmar, który kosztuje sześć czterdzieści pięć, dlatego się zwróciło. Mm. Dobra, na razie go zostawię. Jeszcze raz sobie otworzymy tą skrzyneczkę. I chyba znowu go trafimy? Tak, <laughs> znowu go trafiliśmy. Teraz go sprzedamy. Mm. I otworzymy ponownie. I znowu go trafimy. No nie wiem. <laughs> Dlatego znowu go sprzedamy i otworzymy ponownie. O, i teraz właśnie nam się nie zwróciło, dlatego wychodzę z tej... A, prawie się zwróciło. Dobra, to jeszcze raz. O, coś innego w końcu. Ale sprzedajemy. Yy, dlatego wychodzimy już z tej skrzyneczki. Może potem jeszcze sobie otworzymy raz. Yy, mamy osiemdziesiąt siedem złotych, czyli tak naprawdę... Yy, co to jest? To są jakieś nowe skrzynki. Ale tu wątpię, żeby się zwróciło. Ale otworzymy, zobaczymy.
O, Uspik siadł, który się zwrócił. A jest ładny. Jest ładny. Na razie go zostawię. Jeszcze raz sobie otworzę tą skrzynkę, bo zwróciła. I teraz e, fubar, no to on się nie zwróci. No. Dlatego pójdziemy <laughs> sobie to ulepszyć. E, właśnie tutaj jest trochę zbagowane, bo mam te białe tekstury, które niezbyt mi się podobają. E, ale sobie tutaj dodamy leciutko balastu. Dodałem trzydzieści sześć P L N-ów. Mm. W sumie się nie opłaca za bardzo. Nie wiem. E, dobra. To raz, dwa, trzy, cztery. Akurat. No i nie siadło, jak widzicie. No, <laughs> czasami tak bywa po prostu. E, ale nie jest mi szkoda, bo to jest dosyć tani skin. Dlatego otworzyłbym tą skrzynkę, ale na razie bym się powstrzymał. jeden procent profit, no to nie jest za bardzo opłacalna skrzynka, tak samo. Dodgersy, o. A wiecie co? No, tak myślałem. Bizonik. A jakby otworzyć takie dwie, trzy skrzynki? Kurde. No jak widzicie, tutaj ciężko cokolwiek, dlatego wychodzimy stąd. Musimy jakoś podwoić nasz majątek. Na przykład skrzynką Shark. Nie, to, to na pewno nam się nie zwróci. Yy. Te skrzynki w ogóle są takie jakieś... Um, o właśnie, że albo ci się zwróci, albo nie. A taką jedną sobie mogę otworzyć. Fajnie, jakby coś siadło. Na przykład takiej Good Knife Lore, ale siadł P dwieście pięćdziesiąt, z którym idziemy na ulepszarkę. Mm, razem z tym i trafiamy takiego gościa. Dokładamy do interesu i go trafiamy. Jak najbardziej. I teraz z takiego gościa robimy sobie... Nie, V-Masa bym nie chciał. Mm, to też nie. Takiego pana też nie. Małka tym bardziej. Mm.
Nie wiem. Zrobimy tego gościa. Żeby było pięćdziesiąt procent, złotóweczkę dołożymy do interesu. Yy, zrolujemy parę razy. I upgrade'ik. Może siądzie, może nie. No i siądzie? Nie, nie siądzie niestety. Mamy jeszcze tego ziomala, a na razie go zostawimy. Chociaż możemy tego zrobić. To zaryzykujemy, a potem sobie go wypłacę. Mm. Ja jeszcze dołożę, bo nie chcę stracić go. Dobra. Kurde. Widzicie? Ale gówno. <laughs> Straciłem tylko. No to widzicie, no. Nie za bardzo mi sprzyja to. Dlatego znowu idziemy na skrzynkę Agent. I nam się prawie zwróciło. Prawie. I znowu mamy Aximusa, który my idziemy na ulepszarkę i robimy jakiegoś agenta. Co tyle. Znajdę jakiegoś. O. Nie, tego to już miałem. Tego sobie zrobimy. Backshot. Dobra. Nie patrzę, zamknięte oczy mam. Włożyłem, ja pierdzielę, jak zwykle. Same gówno. Sam shit. Mówię wam. Keydropik dzisiaj jakoś nie oddaje oprócz tego jednego skina za dziewięćdziesiąt. Mm. Dlatego otworzymy znowu skrzynkę Agent. Agent, kurde, Agent. O, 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 Ori Series. Ulepszenia. Tylko to już ostatni raz, mówię wam, nie? Ostatni raz, bo już więcej hajsu nie tracę. Wkurzyłem się. <laughs> Jakbym tak walnął. Nie, ale to w ogóle nie było opłacalny biznes. Mm. No musi siąść, no. Dobra. Siadło. Okej. <laughs> Okay. Mm. Razy półtora i to by był ten doktor. I on jest fajny, no.
No jakby tak... No dobra, zobaczymy. O, i siadło. Kurde. Dobra, no i tego doktora to już sobie wypłacimy. Mm. Bo już nie będę ryzykował. Tak, to też. To też jest fajne. Ale nie, nie ryzykujemy. E, doktora sobie wypłacimy. A teraz zostało nam czterdzieści złotych i mamy na przykład skrzynkę. Skrzyneczkę, skrzynkę. Pójdziemy na bitwę. E, bo kon-, jakie ja mam skiny? No jednego skina mam. E, dlatego... Albo dobra, na razie pójdziemy sobie na, na najtańszą skrzynkę, jaką tutaj można dostać. <laughs> Czyli milspeka. Mm. Takie dwa sobie otworzymy milspeczki. No i nie zwróciło się, ale pójdziemy sobie na ulepszarkę. Taki gloczek. Może siądzie, może nie. No i siad. Siad piesku. Przepraszam. Coś dzisiaj się ze mną dzieje. <laughs> E, dobra. Mm, Face Battle. Tak jak mówiłem. O, na skrzynkę Advent. Bo mi się w tej skrzynce e, siada dzisiaj. Mam nadzieję, że trafimy coś fajnego. O, i wygrałem chyba. Kurde, no minimalnie, o pięć groszy przegrałem. Ajajaj. Utworzę taką samą bitwę. Bitwa została stworzona. Oczekiwanie na gracza jakiegoś fajnego misia kolorowego. O, jak najbardziej. Może się uda. I przegrałem znowu. No nie, no. Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Hmm. Skrzynka. Nuke Nice. Eka. Glock. No to skrzynki niby oddają, ale niby nie. Dobra, milispek.
Deagle, który nie odda. Pójdziemy na ulepszarkę i robimy z tego nową pralkę. Nie. To ewidentnie nie odda. Nie, nie będziemy szaleć. Na spokojnie. Albo zrobimy tak. Nie siadło. Ciekawe. Ciekawe. Aha. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Albo jeszcze dokończymy, zakończymy sobie odcineczek e, skrzyneczką za Ice Blastem. Może siądzie kałaszek fajny. Za sześćdziesiąt osiem złotych. Mm, tutaj to często mi skrzynka oddawała, ale że dzisiaj odda. Yy, no nie. Dzisiaj nie odda. Dlatego ulepszenie. Walę sobie tutaj tego, tego. Mm, żartowałem. Wezmę sobie to, upgrade'a. No i nie siadło znowu. Żegnam was, cześć i czołem.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.